Preparaty RevitaLash to cała gama bezpiecznych, sprawdzonych, przetestowanych produktów, produktów spełniających najwyższe standardy. Preparaty te stosują moje pacjentki od, od kilku lat, są bardzo z nich zadowolone, wracają po nie, twierdząc, że co najważniejsze są dobrze tolerowane i działające. Preparaty RevitaLash można, można spotkać w najlepszych klinikach w Polsce i, i na świecie, ponieważ pracują na nich najlepsi lekarze, lekarze, którzy lubią dobre i sprawdzone produkty. Na preparatach RevitaLash pracuję, a w zasadzie polecam je od samego początku, jak tylko zjawiły, pojawiły się w Polsce, czyli od dwa tysiące dziewiątego roku.